Nie ma żadnych lekcji, bo lekcje sam sobie dajesz. Jeżeli stoisz na stanowisku, że jesteś istotą Bożą, która ma moc kreacji świata i sam sobie kreujesz poprzez swoje wnętrze, czyli serce, to co ci świat daje? Nic. Czyli jesteś rolnikiem, idziesz, wkładasz ziarno. To, co w Biblii jest pisane. Idziesz, następne ziarno, następne ziarno. Zasiewasz swoją drogę roślinami. I teraz jesteś tu, tu miałeś tak, a tu komuś sypnąłem, zabrałem mu 500 zł. Bach. Tam komuś zbiłem, bach. Tam komuś podłożyłem świnię, bach. I sobie wsadzamy te ziarenka, prawda? A ty nagle tutaj stoisz, mówisz, kurczę, jestem na drodze rozwoju duchowego, miłość, bach, miłość, bach. I dochodzisz tutaj i nagle wychodzi ci tamto ziarno. A ty mówisz, Jezus, przecież jestem na ścieżce rozwoju duchowego, a tu mi znowu spotyka tamto. No tak, no bo to musi wyjść. To musi wyrosnąć. I to mamy mieć tego świadomość, że co posiejesz, to zbierzesz. Czyli to jest ta twoja kreacja.